Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, nagrywam kolejny odcinek z Clash Royale i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby znowu sobie zagrać Grand Challenge, tak jak to było chyba z dwa tygodnie temu, niecałe, coś takiego, ale dzisiaj musimy pobić rekord z poprzedniego odcinka. Ostatnio udało nam się zrobić sześć wygranych, zobaczymy, jak mi pójdzie tym razem. Ostatnio też graliśmy ten challenge z Superlawą i udało nam się przejść oba challenge bez żadnej przegranej, więc zobaczymy, jak nam pójdzie dzisiaj, moi drodzy. Otworzymy sobie również skrzyneczki, ale jeszcze zanim zaczniemy, no standardowo zanim zaczniemy, no to strzelcie łapeczkę w górę, aby ten film złapał zasięg, więcej osób go zobaczyło, żeby był promowany na YouTubie, bo teraz są dosyć słabe zasięgi. Oprócz tego zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. I moi drodzy, bardzo ważna informacja, dzisiaj godzina osiemnasta startuje mega potężny live na Trovo. Jeżeli nigdy jeszcze nie byliście na Trovo, macie linka w opisie, macie linka w przypiętym komentarzu, wbijcie. Yy, najlepiej to sobie pobierzcie aplikację Trovo na telefon, załóżcie konto, zaobserwujcie mnie, ponieważ dzisiaj dobijamy tam tysiąc obserwacji i na tysiąc obserwacji jest konkurs na sto złotych, więc dzisiaj osiemnasta wbijajcie na Trovo, moi drodzy, link macie w opisie. Otwórzmy sobie jeszcze skrzyneczki przed rozpoczęciem challenge'u. pięć kartaż, aha, tu są gemy, dobra. White cardzik, następnie dwanaście minionków, pięćdziesiąt osiem Ice Spiritów i czternaście Inferno Tower, ok, nie najgorzej. Wpadajcie również na mojego Instagrama, moi drodzy, tam e, wlatują codziennie relacje, czasami jakieś zdjęcia. Generalnie powiedziałem ostatnio, że jak nie wrzucę zdjęcia żadnego w lutym, to jakąś karę macie mi wymyślić, jest połowa lutego, więc trochę przypał, ale myślę, że coś wrzucimy niedługo. Dobra, White Cardzik, Royal Recruitsy, Muszkieterki i Ice Golem, ok, może być, może być. Oczywiście, moi drodzy, kodzik Panda w sklepie, mam nadzieję, że macie wpisane, sprawdźcie, bo to się resetuje co jakiś czas, więc jak coś kupujecie, to pamiętajcie o kodziku Panda, tak samo w Brawl Stars albo w innej grze Supercella. No i moi drodzy, lecimy, mamy tutaj Grand Challenge sto gemów, lecimy, deck mamy oczywiście swój, let's go, pierwsza gierka, zobaczymy, co z tego wyjdzie i oby nam się udało tutaj zajść jak najdalej. Generalnie Grand Challenge nie są jakieś trudne, tylko mało kto je gra, a jak już ktoś je gra, to zazwyczaj ktoś dobry, więc no to jest ta sytuacja, gdzie ciężko jest zrobić aż dwanaście, ale dzisiaj musimy pobić rekord sześciu, który był ostatnio, przynajmniej mam taką nadzieję, że pobijemy rekord sześciu, to by było bardzo spoko. No i dobra, mamy tam jakiegoś Inferno, znaczy Inferno Magic Archera, sobie rzucam balona, ryzykownie, bo nie mam eliksiru, no właśnie, to jest ten problem. Teraz musimy Szkieleton Army tutaj postawić jak najszybciej. Oj, przypał, przypał, przypał troszeczkę, dobra. Mniej więcej ich tutaj obronimy, dobra, tysiąc siedemset, mój balon tam będzie obijał walnie drugi raz, tak jest, tysiąc czterysta, bomba wybuchnie, Magic Archer jeszcze trochę dostanie, okej, nie najgorzej, nie najgorzej. Armia tam jeszcze pobija.
No armia praktycznie drugie tyle zbiła, więc naprawdę spoko. Dwie wieże do tysiąca obite, bardzo ładnie. Tutaj bandytka coś pobija, Inferno się jeszcze cofnął, to spoko, bo myślałem, że się nie cofnie. No i dobra, my obiliśmy mu do tysiąca i do tysiąca dwustu, on nam obił obie wieże na tysiąc siedemset. Myślę, że w miarę spoko się tutaj rozpoczyna meczyk. Praktycznie po tyle samo sobie obijamy wieżę, co jest. Dobra, lecimy lawa, wróg. On rzuca sobie tego Battle Rama, znowu to my rzucamy minionki, minionki to raczej na spokojnie obronią. Okej, pięknie, nie walnęło z tego przyspieszenia. Coś tam pobijały te barbarzyńce, ale niezbyt dużo, tysiąc sto. Ja teraz rzucam sobie balona z lawą i to powinien być, to powinno być zwycięstwo z mojej strony. Na pewno już jedna wieża będzie moja, druga yy, zostało jedynie czterysta H P po tym jak tam minionki coś wleciały. My lecimy tutaj szybki fireball, tam bandytkę zostawmy, ona niech sobie zbije tą wieżę. My tak już mamy jedną i zaraz będziemy mieli drugą, więc na spokojnie tutaj nie ma co e, używać nie wiadomo eliksiru na obronę. Dobra, on rzuca sobie tego Battle Rama, znowu to my lecimy szybka armia szkieletonów, podwójny eliksir, no i teraz mój deck nabiera o wiele lepszego e, tutaj mm, znaczenia, gdyż no jak jest podwójny eliksir, a ja mam trochę droższy deck, no to łatwiej mi jest zbudować ten cały mój atak z lawą, z balonem, jakieś minionki czy coś wrzucić. Lecimy szybki Inferno Dragon, następnie lecimy tutaj Electro Wizardzik, bardzo ładnie, lecimy jeszcze minionki. Dobra, na spokojnie się tutaj to wszystko broni, pięknie. No i tutaj bardzo ładnie sobie poradziliśmy z tą obroną moim zdaniem. Okej, tutaj jeszcze ten y, Royal Ghost coś zrobi. Chyba nie, dobra, sto czterdzieści cztery H P, bardzo ładnie. On nam próbuje zbić tą wieżę, a tam dwie lawy, balon, Inferno Dragon i minionki, więc to jest oczywiście nasze zwycięstwo, dziewiętnaście sekund do końca. No on tutaj nie ma kompletnie szans nic zdziałać. Dwie lawy, Inferno Dragon, balon jeszcze obija strzałki, możemy mu rzucić i mamy zwycięstwo w pierwszej giereczce, więc lecę dalej, moi drodzy, i widzimy się jak już będę przy jakiejś może trzeciej, czwartej, myślę, że coś w tym stylu. Dobra, moi drodzy, póki co mamy trzy do zera, więc idzie nam dosyć ładnie, a grałem teraz na Logbaita i było ciężko, bo graliśmy aż do momentu, jak zbijało H P na wieży i udało mi się wygrać jakimś cudem. Bardzo dobrze go broniłem, raz strzałki, raz armia. Oj, chyba kolejny jakiś logbait leci. Trzeba będzie się teraz mocno bronić, okej. Uff, uj, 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 dobra, no zobaczymy, zobaczymy, no musimy armię tutaj walnąć. Dobra, no tak średnio mi ta armia poszła tutaj, zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Czy on ma Inferno Tower? Chyba nie ma Inferno Tower, tylko nie wiem, czy on ma rakietę, czy nie. Na logbaity trzeba grać strasznie, strasznie, strasznie ostrożnie, bo tutaj jeden jakiś Goblin Barrel z rakietą i tysiąc H P nie ma na wieży, a tutaj no to się właśnie o mniej więcej tyle gra, bo różnica przy tamtym meczyku to było chyba Niecałe pięćset H P na wieży, coś takiego, nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, że około tego. Dobra, oj, oj, tutaj będzie znowu lipa. Nie, no to będzie ciężkie do wygrania. To będzie serio ciężkie do wygrania. Tutaj mocno mi obił już jedną wieżę, druga też jest dosyć mocno bita. No zobaczymy, no spokojnie, te minionki coś tam obiją, no dwa trzysta będzie. No dwa dwieście nawet, rzucamy lawę na spokojnie, jeden mocny push i raczej nie ma jego wieży. Tylko nie wiem, co on jeszcze ma do obrony, bo na razie widziałem, że on tam ma e, Dart Goblina, nie wiem, czy ma jakąś wieżę, czy nie ma jakiejś wieży, czy ma rakietę, czy nie ma rakiety. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Minuta trzydzieści osiem, na razie mocno przegrywam. Ma Bomb Tower, ok, Bomb Tower jest generalnie gównem, jeżeli chodzi o wieżę, więc raczej damy sobie radę bez jakiegoś większego problemu. Ban leci, zbija na... Nie, zbija na hita? Dziwne. Dobra, nieważne, balon i tak doleci walnie dwa razy, więc to już jest wieża moja. On tutaj dużo raczej nie zdziała, ten jeszcze jego rycerz taki dziwny też raczej dużo nie zrobi. Ok, sześćset H P na wieży, jest ok, jest ok, jest naprawdę dobrze. Rzucamy sobie teraz Inferno Dragona. Ok, on rzuca sobie te jego szkieletki. Ok, my sobie walniemy tutaj na szybko naszego Electro Wizarda i rzucamy sobie tam lawę. Zdąży, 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 nie zdąży. Nie zdąży ta lawa niestety. Goblin Barrel mi mocno bije wieżę, szkoda. Ale jakoś damy radę, jakoś damy radę. Mocno mamy tą wieżę obitą, ale na spokojnie rzucam jeszcze minionki w tym momencie. Mamy strzałki w razie czego. Nie wiem, co on tam jeszcze może wrzucić, ale lecą strzałeczki bardzo ładnie. Balon sobie leci prawie że full H P. Dokładnie, on jeszcze próbuje tym rycerzem obronić. Balon walnie dwa razy. Balon chyba uderzy dwa razy. Tak jest, trzysta H P na wieży, okej, damy radę. Cyk, wieża zbita bardzo ładnie, lawa w róg. dwadzieścia sześć sekund do końca. Oj, tu szybko, armia, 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 armia. Dobra, trzysta H P na wieży, nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Rzucamy jeszcze balona tutaj. Dobra, pięknie, rzucamy balona, rzucamy również firebola. Fireball z balonem. Dobra, pięknie. Dobra, bardzo ładnie. Szybko strzałki, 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 strzałki. A, nie zdążyłem. Dobra, walczymy o główną wieżę już teraz. To teraz już trzeba na spokojnie. Teraz to już trzeba na spokojnie, niestety. Dobra, rzucamy mu coś takiego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. No elektro tak średnio to bronisz, ci powiem, kolego. Ojojoj, na główne, kurcze. No dobra, no dobra, lecimy po T cztery zero na challenge'u. Lecimy po T cztery zero, widzowie, lecimy po T cztery zero. Myślę, że to jest do zrobienia. Dobra, minionki chyba sobie tutaj mniej więcej poradzą. Okej, dwa trzysta już na głównej wieży, nie za dobrze, ale na spokojnie leci teraz mocny push. Lecimy teraz z mocną kontrą, ja wam to mówię, lecimy tak, Inferno Dragon. Następnie, okej, on sobie rzuca co chwilę te Goblin Barrels. To nie jest jakimś dużym problemem dla nas, bo my sobie, o, rzucamy takiego elektro, który niedobrze spadł, niedobrze, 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 tysiąc osiemset na wieży jedynie. Dobra, tutaj na szybko Dart Goblin zbity, bardzo ładnie. Balon doleci, balon chyba powinien dolecieć raz, więc jest ok.
Dobra, pięknie. Teraz robimy coś takiego jeszcze, że rzucamy sobie tutaj to, pięknie. Coś tam poobijały, ale nie za dużo. Okej, lecimy tutaj lawa kolejna. Dobra, to dart gobliny są strasznie wkurzające, ale damy radę. Cyk, robimy takie coś. Dobra, pięknie. Rzucamy sobie jeszcze elektro. Dobra, elektro idealnie spadł, leci balon. Dobra, jest ok, rzucamy minionki. Na spokojnie, bomb tower, żeby się cofnęło. Rzucamy sobie w takim razie szkieleton armii. Pięknie tutaj jest to bronione. Leci kolejna lawa. My mamy elektro jeszcze do obrony jego tutaj. E, nie wiem, jak to się nazywa, szkieleton barrel chyba. Dobra, lecimy coś takiego. Na spokojnie tutaj lecimy jeszcze cyk. Strzałeczki, armia. Dobra, kolega ma przypał, tam leci balon, znaczy leci balon, leci fireball i mamy to zwycięstwo, moi drodzy. Bardzo zacięte mecze, ale póki co cztery do zera, więc idzie nam naprawdę bardzo ładnie. Lecę dalej i widzimy się, jak już chyba będę odpadał. A na razie mam nadzieję, że nie nastąpi to dosyć szybko. Dobra widzowie, mamy troszeczkę przypał, ponieważ jest aktualnie pięć do dwóch, więc trochę lipa, gdyż możemy w każdym momencie odpaść, ale lecimy, musimy przynajmniej te sześć winów. No ja nie odpuszczę, ja muszę mieć te sześć winów. Nie może być tak, że ja pierwszy raz gram Grand Challenge po jakichś trzech latach nie grania w Clasha, mniej więcej tam. No, grałem miesiąc i przestałem, a teraz zacząłem tak normalnie, regularnie grać, bym powiedział. I zrobiłem sześć winów na Grand Challenge'u, a teraz po jakimś, no co najmniej miesiącu czy dwóch grania, no regularnie robienia live'ów, nagrywania odcinków, nie jestem w stanie przebić tego, no nie wierzę w to, to jest coś niemożliwego, szczególnie, że było cztery zero, potem było cztery dwa, teraz jest pięć dwa. Już myślałem, że na tych czterech odpadnę, naprawdę jakieś elektrogianty mi się tam postawiały dziwne, więc no te deki były takie nieciekawe, ale zobaczymy. Na razie zaczynamy sobie w miarę spokojnie z tego co widzę. Mamy sporo eliksiru, zaraz go będziemy tu kontrować czymś. Aj, niestety nie przewidziałem. Szybko Inferno Dragon. No niestety, e, ta muszkieterka zaczęła nawalać wieżę, szkoda, dwa tysiące sto, mocno biła. Mocno biła, nie przewidziałem tego, myślałem, że zdążę Inferno Dragona postawić. No ale cóż, nie udało się. Inferno jeszcze tutaj będzie obijał tego e, Ice Golema. Ice Golem tutaj tak dużo nie zadaje, więc nie ma się co o nim martwić tutaj za bardzo. No i teraz mamy lipę, teraz mamy lipę, bo mamy minera z e, tutaj, oj, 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 bardzo, bardzo, bardzo lipa. No cóż, chyba nie mamy wieży w tym momencie, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale chyba brak naszej wieży, no właśnie. Oj, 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 chyba będzie pięć do dwóch, chyba będzie pięć do dwóch, no musimy na spokojnie tutaj to rozegrać, no tam mnie już nie mam co dorzucać do tej lawy, ta lawa no dużo nie zbije. Fireballa mógłbym ewentualnie tam rzucić, ale na razie nie będę, może akurat postawię jakiś większy atak znowu tego balona, no właśnie, tak myślałem i teraz sobie walę Fireballa i o wiele bardziej opłacalny jest ten Fireball w tym momencie. Szybko Inferno Dragon, żeby zbił, żeby nie walnął wieży, bardzo ładnie, muszkieterka zbita, dobra, mamy szansę, mamy szansę jeszcze na spokojnie.
Tylko mnie kurczę zaskoczył, zaskoczył mnie skubaniec, więc trzeba będzie uważać. No jeszcze miner nawala wieżę, nie zdążyłem tą armię szybko postawić. Dobra, lecimy. Lecimy, to jest ten push, który musi mu zniszczyć wieżę. Jeżeli w tym momencie, tym atakiem nie zniszczę mu wieży, no to on wygrał, więc on o tym wie, on będzie atakował. Właśnie to robi już, więc jest trochę lipa. Tutaj dajemy sobie radę mniej więcej. Dobra, ten balon raczej się nie przedostanie, tak mi się wydaje. Dokładnie, dobra, i lecimy, push teraz mocny. Oj, jest szansa, jest szansa na dobry atak, jest szansa na bardzo dobry atak. Wow, że on aż tam mi ściągnął tego balona. Muszkieterka, żeby została zbita tam. Dobra, oj, będzie ciężko, będzie bardzo ciężko. Będzie mega, mega ciężko. Dobra, to jest przegrana. To jest niestety przegrana, że on mi tego balona aż tak daleko ściągnął. No nie wierzę w to, nie wierzę w to. pięć do trzech. pięć do trzech skubany mnie ograł. Masakra. Nie, nie ma opcji. No nie ma opcji już tutaj, no już nic nie zrobimy, no mogę to bronić jak chcę. Obroniłbym jego kolejny atak, kolejnym może bym się przedostał, ale już niestety koniec meczu, więc cóż, moi drodzy, przegrywamy, odpadamy na piątym zwycięstwie. Trochę szkoda, ale lecimy sto osiemdziesiąt pięć kart, pięć tysięcy golda, uwaga, uwaga, lecimy Grand Challenge, proszę bardzo. Mamy tutaj Wild Cardzika, Common, następnie szesnaście Ice Spiritów, kolejne dziewiętnaście Firecracker, dziewięćdziesiąt trzy szkieletony, dziewiętnaście Inferno Tower i chyba Epic, czy nie? Tak jest, dwie witchki. No niestety, niestety się nie udało nic więcej ugrać, szkoda, może następnym razem zobaczymy. Mam jeszcze Wild Chesty dwa, czekam aż wbiję ten, e, czternasty poziom, a to jeszcze daleko widzowie, bo muszę wbić najpierw trzynasty, potem czternasty, no cóż, kiedyś otworzymy je, kiedyś się otworzymy, nie ma co je teraz otwierać, bo nie dostanę niestety, e, tego, e, jak on się nazywał? Nie czempiony, czempiony chyba, czy mi się wydaje. To są chyba czempiony, tak, to są czempiony, więc no z tych z dwóch skrzynek wyleci mi po jednym czempionie, ale muszę wbić czternasty poziom. E, już nie będę tutaj przedłużał tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że następnym razem pójdzie mi lepiej. Wbijajcie dzisiaj na osiemnastą na live na Trovo. Trzymajcie się, cześć.